Hej, cześć. Witam cieplutko, chociaż dzień był chłodny raczej. No i na rynkach powiało niezłym chłodem. Bardzo, bardzo zimno, indeksy w dół. Różne, powiedzmy, asety i te tradycyjne, i te nowe <clears throat> DLT w dół, a ja siedzę i czekam na większe spadki, na większe spadki. Nie mam jakichś z tego powodu zmartwień, przynajmniej <laughs> teraz, no chyba żeby naprawdę poszło bardzo, bardzo w dół, ale jestem pewien, że podstawy pewnych aktywów są bardzo technologicznie w stosunku do naszych czasów tutaj bardzo pozytywne i jest to historia ta, która się dzieje, przynajmniej mam taką nadzieję. <laughs> Nie, po prostu na tą chwilę tak myślę. Na tą chwilę tak myślę, że po prostu jest to promocja kolejna, a przy okazji, słuchajcie, zaczął realizować się kolejny potężny, wielki, globalny etap. Zaraz o tych rynkach będzie, ale chcę wam to przedstawić, no żebyście się też podzielili w komentarzach ze mną później po obejrzeniu, czy to, co mówię, może być faktycznie no, coś na rzeczy, tak? Czy może mieć tutaj coś na rzeczy? Czy podzielacie tę moją opinię? Słuchajcie, akurat się tak składa, <laughs> że zamówiłem pasek, tak, pasek napędu alternatora do samochodu. I wiecie co? Jest taka marka Ina i tu nie chodzi o to, że ja to jakoś reklamuję. Nie, po prostu jeżeli potrzebowałem w życiu jakiś, nie wiem, rozrząd kupić, właśnie pasek linowy, jakąś rolkę, czy jakąś część do samochodu, a była na liście oznaczona symbolem INA, to jest tak naprawdę stara niemiecka firma, przynajmniej ten znak towarowy ma swoje gdzieś tam umocowanie, a więc ja to wybierałem, ale wiedziałem o tym, że to jest dobry towar. Skąd? Z własnego, podkreślam, doświadczenia. Z własnego doświadczenia. Od około, no od wielu lat, jeżeli jest jakaś część INA, to ja to kupuję. I kupiłem teraz. I jakie było moje zdziwienie? Słuchajcie, kupowałem miałem taki samochód Opel Astra kiedyś, nowy, kupiony w salonie, po przebiegu około tam chyba 100 tysięcy kilometrów, też pamiętam, kupowałem <laughs> pasek napędu INA. I wtedy autentycznie tak było. Ten pasek przyszedł made in Germany. Okej.
Kupowałem do Skody Octavii. Też to był nowy samochód. Też znowu przy przebiegu już tam około 100 tysięcy kilometrów, autentycznie wam mówię. Kupiłem też osprzęt INA, łącznie z łańcuszkiem rozrządu i tak dalej. Made in Romania pisało. Rumuński. Dzisiaj już jestem świeżo po wymianie i mówię teraz, nagram sobie tutaj wam, dla was tutaj ten taki podcast w sumie. No i patrzę, a tam pisze Made in China. <laughs> Autentycznie. Na innym kanale będę pokazywał, jak ten materiał zgram i jak to wymieniałem. Made in China. I tak sobie myślę, coś we mnie pękło takiego. Mówię, serio? To ja mogę kupić dosłownie za połowę tej ceny topową markę chińską i zapłacę pół ceny, niż mam kupować tą inne. No ale dobra. Co to ma do spadku na giełdach? Mnóstwo konsumentów podziela to moje zdanie. To jest grupa, INA to jest grupa Schaeffler w ogóle. To jest jeden z największych, tak jak mówiłem, dostawców dla przemysłu motoryzacyjnego przez całe dekady. Wiecie co? INA to był synonim niemieckiej precyzji i niemieckiej jakości. Ale stopniowo produkcja była przenoszona z Niemiec właśnie do Rumunii, właśnie na Węgry, a teraz gdzie? A teraz właśnie do Chin i również do Indii, bo temat już zacząłem zgłębiać. Zostaje tylko zachowanie marki i logo, a produkcja odbywa się gdzie indziej. Słuchajcie, koszty, konkurowanie z tańszą siłą roboczą. Mało tego, to było zawsze, ale jakoś się dawało. Z energią, wiele, wiele razy z energią konkurowanie tańszą w Chinach i tutaj całe podatki ekologiczne i tak dalej. To jest właśnie początek, podłoże etapu, który się właśnie rozpoczął z Trumpem. Z tymi cłami Trumpa. Zaraz wam powiem, co ja myślę o tym. Bo to, co obserwujemy teraz, to co ja obserwuję, to jest część wielkiego planu za porozumieniem. Kontrolowana dobrze mówię? Dobrze, deindustrializacja Europy, albo inaczej polityka degrowth, o której mówiłem 4 lata temu chyba już, tak. Degrowth, ten termin przeniosłem, nikt go nie używał na YouTubie, ja go przeniosłem do YouTube'a degrowth, bo to jest po prostu cofanie się przemysłu, cofanie się przemysłu. Mówił o tym World Economic Forum. Mówiło o tym. Wiele środowisk politycznych o tym mówiło 3, 4, 5 lat temu.
Czy to jest zmierzch europejskiej produkcji? Tak. Na to wygląda. Koszty energii po prostu poszybowały w górę, zabito celowo, podkreślam słowo, konkurencyjność przemysłu w Europie, żeby go dobić. To jest ten Zielony Ład, to jest polityka klimatyczna. I teraz USA i Chiny prowadzą aktywną politykę wspierania własnego przemysłu. Nie ma Zielonego Ładu. W Chinach niby jest, ale pozorowany. A młodzi Europejczycy nie są w ogóle zainteresowani pracą w przemyśle. Młodzi Europejczycy chcą być gwiazdą TikToka, chcą się spełniać, nie wiem, w jakichś innych rzeczach, właściwie to nie wiadomo w czym. A technologia jest podzielona już między dwóch głównych graczy, Chiny i USA. Wiecie co, w innym odcinku, bo jest materiał niesamowity, mam właściwie o tym, jaki przemysł tutaj będzie w Europie. Bo rzeczywiście jest już dużo danych. Tu będzie przemysł. Bardzo specyficzny model, którego właściwie ludzie tak nie znają tak powszechnie. Tak powszechnie. Polityka degrowth, zmniejszanie produkcji przemysłowej, skrócanie łańcuchów dostaw, mniejsza ilość konsumpcji, w ogóle dóbr konsumpcyjnych, tak? Skrócenie również czasu pracy, który już właśnie się szykuje. Nawet w Polsce Ministerstwa tam Pracy i tak dalej szykują się, już są gotowe projekty ustaw. Skrócenia czasu pracy. Naprawdę, naprawdę widać to teraz, po dzisiejszym dniu, jak tąpnęły rynki, widać to, o czym mówiono hasłowo od wielu lat. Były przecież takie hasła Światowego Forum Ekonomicznego. Nie będziesz nic miał, nie posiadał i będziesz szczęśliwy. Albo jest takie hasło, cytuję, musimy zbudować całkowicie nowe modele gospodarcze na świat po pandemii, skupione mniej na wzroście, a bardziej na odporności, zrównoważeniu i dobrostanie. Właśnie to się dzieje. Albo koniec kapitalizmu, jaki znamy. To też było hasło, wiecie skąd? Jednego z paneli na Światowym Forum Ekonomicznym. Ja te panele słuchałem, a dzisiaj wam przypominam. Oglądałem. Albo odbudujmy lepiej. Kolejny panel był podpisany takim hasłem. Odbudujmy lepiej. Że to, co się dzieje na giełdach, jest dopiero początkiem. Dzisiaj się zaczęło. Tak jak Westerplatte było pierwsze, chociaż nie, bombardowanie Wielunia w 1939. No to powiedzmy. Ale tak Te cła, Trump wyjazd z nim, wyjazd Trumpa z tymi cłami, to jest początek scenariusza, w którym USA i Chiny dzielą się światem. Tak uważam. Obym się mylił, obym się mylił. Ale reszta ma zapłacić cenę. My niestety w Unii jesteśmy w tragicznym położeniu. Podkreślam to słowo tragicznym. Również Niemcy. Ale Niemcy wyjdą. Natomiast prawdopodobnie jest po nas. Niemcy, w ogóle Unia Europejska jest bardzo silnie uzależniona od eksportu, zarówno do USA, jak i Chin. Niemiecka gospodarka opiera się głównie na sprzedaży samochodów, maszyn, chemikaliów. Mnóstwo jest chemikaliów z Unii Europejskiej w USA. To są i do Chin również. To są kluczowe rynki zbytu. I teraz USA i Chiny eskalują wojnę handlową. Dla mnie pozornie mainstream zachłystuje się tym, że USA poszedł na wojnę ostrą z Chinami, a Chiny, no i vice versa. A ja uważam, że ta wojna jest pozorowana przy tajnym porozumieniu się z Chinami. Obie strony wprowadzają cła, ograniczają dostęp do swoich rynków. Kto na tym straci? Europejskie firmy stracą ogromne dochody. Cła Trumpa na Chiny pośrednio uderzą w europejskie łańcuchy dostaw. Na przykład komponenty produkowane w Chinach. A z kolei, słuchajcie, uważam, że odwetowe cła Pekinu zamkną rynek azjatycki dla Unii Europejskiej w konsekwencji, cokolwiek by mainstream teraz nie pisał na dniach. Krach teraz dotyka Europy. Oglądałem, tylko to już teraz nie wiem już gdzie to znaleźć, bo ja mam zawsze milion zakładek. Ogromne ilości samochodów w porcie stanęły. Zostały wczoraj zatrzymane. Podobno. Wieczorem. Do USA miały płynąć. Z samochodami. Zresztą kto tam wie, co tam jeszcze było, ale pisano o samochodach. Jeśli USA i Chiny celowo zdestabilizują rynki, właśnie teraz się zaczęło, na przykład osłabiając właśnie dolara i tego juana chińskiego, w sposób ale pozornie niekontrolowany, ale jednak kontrolowany po cichu, euro może stracić na wartości za tydzień, dwa, trzy. I cokolwiek by nie mówić, uważam, że ten Europejski Bank Centralny, kierowany przez tą panią Krystynę Lagarde, ma bardzo ograniczone pole manewru w porównaniu do Fedu, A zwłaszcza do Chin. Będą kosztowne interwencje Europejskiego Banku Centralnego. Ale skończy się to tym, że Europejski Bank Centralny może osłabić swoją pozycję. Mało tego, Unia Europejska jest bardzo rozdrobniona i komuś o to chodzi. Kraje takie tutaj Niemcy, Francja, nawet Polska, ścierające się rozbieżne interesy. A jeżeli faktycznie USA i Chiny grają w porozumieniu na podział świata przemysłowego na dwa główne kraje, to największym przegranym będzie Unia Europejska. Oni wypracują. Jestem przekonany, że mają swój plan, ale to powiem kiedy indziej. Na nowy typ przedsiębiorstw. No, podkreślam, nowy typ przedsiębiorstw, ale nie zatrudniający już setek tysięcy czy też milionów ludzi. Nie zatrudniający. Pokażę dwie strony. To jest Łukasz Kijek, Money.pl z dzisiaj. Rynki wysyłają ponury sygnał. Ta panika ma nietypowy przebieg. To jest jeden artykuł. I drugi artykuł, Business Insider, to samo z dzisiaj. 34% to za mało. Donald Trump zapowiada jeszcze większe cła na Chiny. 50%. 50%. Zagroził właśnie, że takie... Słuchajcie, to są przepychanki i te przepychanki będą trwać. Nie wiadomo, jak się to skończy. Ale my żyjemy w Unii Europejskiej i zauważam, że Unia Europejska jest zależna prawie całkowicie od importu surowców oraz importu technologii od Chin. Mówię o technologiach tych najwyższych, najwyższych lotów, tych, które opierają się na właśnie metalach, tak zwanych rzadkich, ziem rzadkich, elektronice. To jest w oparciu o USA i software, i hardware. To jest wszystko z USA. I inwestycje. Albo będzie Europa mieć inwestycje z USA, albo ich nie będzie. Jeżeli w wyniku tej wojny handlowej, teraz celnej, oba mocarstwa, Chiny i USA, ograniczą dostęp do tych zasobów w ramach tak zwanego, w cudzysłowie, chaosu kontrolowanego, to Europa stanie jeszcze przed większym wzrostem kosztów produkcji i jeszcze większą utratą konkurencyjności. Skończy się to katastrofą. Na dzień dzisiejszy, tak mówię, dla Unii Europejskiej. Ale to chyba tak ma być.
Dlatego mówiono, to nie są wydarzenia, o których nie było mowy miesiąc temu czy coś. To są wydarzenia, to jest kontynuacja pewnego planu i ciągłość punktów. Nie po to mówiono 3-4 lata temu o polityce degrowth, żeby teraz, nie wiem, zapomnieć, bo tak sobie mówili. Nie, oni sobie tak nie mówili. To jest dla mnie osobiście, słuchajcie, całość tego materiału nie jest skopiowana z niczego. Całość tego materiału jest wynikiem mojej analizy. Także od razu mówię. Bardzo trudno jest przewidzieć coś. Po prostu mówię odważnie swoją wizję. Zobaczymy, jak będzie. Też nie jestem Wernyhorą, tak? No ale dla mnie, tworzę ten kanał od wielu już lat, no i to jest pewna ciągłość dla mnie i staram się poruszać w tej ciągłości, bo dla mnie przemawia za tym logika. Moja, dobra, okej, moja logika, ale logika, no. Uważam, że dzisiaj rozpoczęła się pozorowana wojna handlowa USA versus Chiny. 50% groźba ceł na Chiny, a Chiny odpowiedzą 34% cłem, ale kiedy potajemnie będą koordynować te działania, by uderzyć w pośredników, to uderzą i ich co? Rozbiją. W tym Unię Europejską. Na przykład Chiny mogłyby, na przykład przykładowo, okej, taki zbitek, przykładowo, ograniczyć eksport do Europy, a USA wprowadzić cła na europejskie towary, ochrona rynku, tak? I to właśnie się dzieje. To się właśnie dzieje. Ochrona rynku, zobaczcie. No i co? I krach. A tu w Europie możemy być świadkiem, że te rządy Komisji Europejskiej będą celowo jeszcze podsycać, bo oni z kimś działają w jakiejś zmowie dla mnie. I osłabią. A co? Obawiam się, że właśnie europejskie banki, europejskie fundusze i będziemy wychodzić stąd, ale zobaczmy, bo na październik już było zapowiedziane przez panią Lagarde z Europejskiego Banku Centralnego cyfrowe euro. I ja wtedy powiedziałem, że obawiam się jednego, bo widzę dwa scenariusze. Albo taki błogosławiony, że o, tłumaczą i mówią, jakie to będzie fajne wprowadzenie Europejskiego Banku, wprowadzenie CBDC poprzez Europejski Bank Centralny, albo ten drugi scenariusz wprowadzania jako panaceum na potężny kryzys. Jako panaceum. I na przykład pieniądze z nieba mogą iść przez jakiś czas. Za darmochę. Ale będziesz musiał Kowalski, czy jakiś tam, czy Małgosia, będzie musiała wtedy założyć portfel. Będzie ten cyfrowy. Ojej, bo tam będą pieniądze i pójdzie z nimi do sklepu i coś tam kupi. Tak? Jak towary z UNRY swego czasu.
A po kryzysie przyjdą negocjacje. I znowu te mocarstwa zaproponują rozwiązanie w cudzysłowie. Nowy traktat handlowy, ja nie wiem. Będą faworyzowane czyjeś interesy, a Unia z pozycji jeszcze większej słabości to przyjmie i wprowadzi też swoje, właśnie jak CBDC i swoje rozwiązania. Być może jakieś zadłużone banki padną, myślę, że z całą pewnością. Jakieś instytucje, jakieś firmy, z całą pewnością. Na tych akcjach. Teraz, na tym kryzysie, na tych spadkach. Podobne scenariusze, słuchajcie, jeżeli zagłębić się w historię, no to czym była Jałta? Tak naprawdę USA i Związek Radziecki podzieliły wpływy w Europie kosztem osłabionych strasznie państw zachodnich. I tym była Jałta, nowym porządkiem. Ja tu widzę analogię z wielkiego kryzysu. Na giełdzie Nowego Jorku, tak? To było chyba w październiku 29 roku. Jego pogłębienie też miało związek z decyzjami, słuchajcie, politycznymi, w tym wprowadzeniem ceł. Bo październik 29 roku rozpoczął się kryzys i w 30 roku w USA uchwalono ustawę, która podnosiła cła, słuchajcie, na 20 tysięcy importowanych towarów do poziomów rekordowych celnych. Co się wtedy mówiło w USA? Że to było ochronienie amerykańskich producentów. A jaki był efekt? Inne kraje odpowiedziały znowu swoimi cłami odwetowymi. Handel międzynarodowy załamał się. Poczytajcie. Eksport i import do USA spadły o 50-60% w ciągu kilku lat, a globalna gospodarka to była recesja. Recesja. No i teraz co? Wtedy działo się to długo. Dzisiaj w tym szybkim, szybkim świecie będzie się to dziać bardzo szybko. Tak czy siak, w moim przekonaniu będziemy mieć teraz do czynienia przez jakiś czas, ale raczej to będzie szybko. Tydzień, dwa, trzy. Zobaczymy. Chyba góra. Eskalację wojny handlowej. Szybkie upadki, szybkie likwidacje. Tu nawet złoto i srebro już w dół zaczęło iść, a więc coś tak twardego, nie? Zaczęło iść. Będą dalsze spadki na giełdach i również na asetach DLT. Uważam, będą. Będą jeszcze głębsze promocje i pójdzie to szybko, ale ten drugi rynek, jako rynek ultranowoczesny, w moim przekonaniu zacznie odbijać. W moim przekonaniu po wielkim ściąganiu kapitału przez wiele firm z tego rynku DLT, Mimo wszystko ten rynek jako nowoczesny wyjdzie pierwszy, bo zacznie być dostrzegany. Ja nie twierdzę, że tak będzie, ale tak wydaje mi się, że ten rynek będzie, przynajmniej niektóre jego aktywa, będzie tym store of value. Będzie to przetasowanie na górze listy i będzie comeback. Zresztą świat przechodzi na gospodarkę cyfrową. Jeżeli jeszcze nie przeszedł gdzieś, to właśnie teraz się, a techniczne podstawy, to właśnie teraz będzie przechodził, a techniczne podstawy ma niesamowicie mocne. Niesamowicie mocne. Tylko teraz jest po prostu, dzieje się to, żeby społecznie odbiór no, był aprobowany. Był aprobowany. Cła podnoszą koszty importu, wyższe ceny towarów w USA. To długo tak nie będzie. To długo tak nie będzie. Nie może być długo. Dostrzegam rolę tak zwanych bezpiecznych przystani w chaosie. I ja osobiście uważam, że to są te najnowocześniejsze aktywa. Niektóre. Podkreślam słowo niektóre. No ale zobaczymy. W każdym razie w tej chwili mamy giga spekulacje, mamy efekt FOMO. Tak. Mamy efekt FOMO. Są sygnały takie, że po prostu nic tylko się kłaść, bo rynek idzie w dół, uciekać i tak dalej. To jest takie FOMO, ale na ucieczkę, nie? Oj, bo przegapię ucieczkę. Ale to uważam, stalowe nerwy i spokój. I spokój. Po wyprzedaży zawsze są techniczne odbicia. Zawsze. Już niedługo, na pewno, w moim przekonaniu, dowiemy się, jakie typy asetów będą światowych, będą najlepszym zabezpieczeniem przed inflacją. Zobaczymy. Sytuacja tak czy siak, w tą lub w tą stronę, będzie musiała się wyklarować. To jest to są jakieś szachy. Dobrze. Na zakończenie. Trump buduje sobie pod publiczność wizerunek nieustępliwego lidera, który walczy o interesy amerykańskie. To są te ultimatum dla Chin i tak dalej, i tak dalej. Cała ta polityka antychińska. I rzeczywiście chcą odbudować swój przemysł, rzeczywiście chcą stać się tym drugim producentem wszystkiego tak naprawdę. To są dwie największe gospodarki świata. I jeżeli faktycznie, tak jak myślę, się dogadały zakulisowo, To ten krach giełdowy obie te potęgi świetnie wykorzystają. Wprowadzenie nowych właśnie walut cyfrowych, CBDC i tak dalej, i w USA, i w Chinach. No w USA to mają tą rolę pełnić stablecoiny. Chiny, cyfrowy yuan przecież już w 25 miał być zaprezentowany już oficjalnie ta waluta krajów BRICS. Chaos handlowy w Europie, to ja wiem. Tak naprawdę pozbędą się tej produkcji europejskiej i przede wszystkim oba te mocarstwa ustalą w końcu podział stref wpływów gospodarczych. Ta wojna handlowa jest moim zdaniem pretekstem do podzielenia świata na swoje strefy dominacji. Mówię, USA umocnią kontrolę nad Ameryką Północną, być może częściową w Europie, to zobaczymy, ale widać, że zmuszają firmy do relokacji produkcji, jak na przykład Tajwan, tak, żeby przenosił i inne. Zapraszają również firmy z Unii Europejskiej do siebie. A Chiny? A Chiny, słuchajcie, oczywiście przejmą pełną dominację w Azji i Afryce. Może tak się stać. Może pełną w Afryce nie, ale na pewno umocnią. Korzystając z osłabienia właśnie takich globalnych konkurentów, tak? No i co? Przede wszystkim również wewnętrzna konsolidacja władzy. Słuchajcie. Trump w USA, a w Chinach ten Xi Jinping wzmocni swoją pozycję niesamowicie. Cały gabinet. Mobilizując ten nacjonalizm chiński, tak, bo taki dostrzegam, w odpowiedzi na agresję USA. I zrealizują ukryte cele gospodarcze, ponieważ Chiny mają potężne cele gospodarcze. I myślę, że wspólny plan pozwoli obu tym liderom utrzymać tą władzę. Dlatego USA nawet Koreę Północną na swoją stronę przekabaca, próbują. Nie? Chociaż to jest chiński region wpływu. Teraz gra o Rosję. Bardzo ciekawe. W każdym bądź razie niestety nie widzę tutaj nadziei dla Unii Europejskiej, ponieważ odbędzie się właśnie to wszystko przy osłabieniu pośredników i różnych graczy tak zwanych niezależnych. Wojna handlowa zniszczy małe gospodarki. Zniszczy małe gospodarki. Dobra, na dzisiaj to wszystko. Hej, cześć.